Witam serdecznie. Dziś zrobię przepis inspirowany włoską carbonarą, ale to absolutnie carbonara nie będzie, więc nie porównywajcie tego do carbonary nawet, bo ortodoksyjni Włosi by nas chyba teraz rozstrzelali, więc to będzie tylko inspirowane carbonarą, ale zrobimy to sobie całkowicie inaczej. Samo to, że będzie tutaj użyte tortellini, to już po prostu jest wszystko zmienia, ale to zrobimy sobie też z warzywami. Oczywiście będzie ser, będą jajka. Ja tutaj mam to, o czym wspominałem ostatnio. Jeżeli oglądacie moje filmiki, to wiecie, dostałem taką świetną wędzoną słoninę. To jest po prostu Meksyk, jak to jest delikatne, jak to jest wspaniałe w smaku. Ono jest w przyprawach, no po prostu petarda. Oczywiście podejrzewam, że nie macie takiej słoniny, więc spokojnie zastąpicie ją boczkiem podwędzanym. Będzie równie dobrze, ale ja ją używam z tego względu, że mam dostęp do niej, więc dlaczego nie? Okej, to tyle wstępu. Zaczynajmy. Więc tak, Tortellini 250 gramów odkładam. Na razie jest niepotrzebne, woda już się na nie grzeje, także ze spokojem. Jajka na razie odkładam. To też zresztą odkładam. Potrzebujemy podkładkę, na której będziemy to wszystko cieli. Na początek może zajmę się pieczarkami. Pieczarki pokroję sobie w kostkę. Taką kostkę pół centymetra na pół centymetra do centymetra maksymalnie. Teraz cebulę. Cebulę w kostkę. Oczywiście przepis na carbonarę znajdziecie na moim kanale i spokojnie, tam nic cebuli nie ma, nie ma śmietany. Tam mam dobry przepis na carbonarę, tak jak faktycznie się robi. Ok, teraz papryka. Też kostka. Teraz czosnek. Czosnek w takie płatki. My go podsmażymy na początku, to on nie będzie w ogóle taki intensywny w swoim smaku ani zapachu.
Teraz słonina. Zobaczcie, jak ona jest delikatna. Nie za drobno, ale w kostkę. Jak ktoś z okolic Nowej Soli chciałby wiedzieć, gdzie kupuję te wędliny świetne, mogę dać namiar, odezwijcie się w komentarzu, na pewno wam napiszę. No i szczypiorek. Ok. Teraz ser ścieram na tych drobnych oczkach. Ser to grana padano. Mam go tutaj 130 gramów. Kawałek sobie jeszcze zostawię, będzie mi potrzebny na koniec. Tyle tego sera tu jest. Zobaczcie. I ja mam tutaj dwa żółtka i jedno białko. Czyli jedno całe jajko i z drugiego tylko wyciągnięte żółtko. Mogę to faktycznie trochę rozkłócić już tutaj. Ok. Woda zaczęła mi się gotować na tortellini, więc do lekko osolonej wody wrzucam tortellini. Za dużo nie solcie wody, z tego względu, że ona nam jeszcze będzie potrzebna. I różnica już jest taka, że w tym wypadku tortellini gotujemy do miękkości, tak jakbyśmy chcieli ją podać, a nie al dente, tak jak makaron. No oczywiście też nie na ciapę. To jest jasne. Teraz do tego sera dodaję pieprz. Jak widać zresztą. I wlewam te nasze rozkłócone jajka.
No i robię z tego pastę. Ok, no i pasta gotowa. Tortellini nam się gotuje, więc my zabieramy się już z tym wszystkim, a zobaczcie, tyle tego wyszło. Tyle tego wyszło i zabieramy się z tym na kuchenkę, no i zaczynamy już gotowanie. Więc teraz na zimną patelnię wrzucam słoninę. Odpalam gaz. I powoli, powoli patelnia nabiera ciepła, słonina powoli się wytapia. Zostawiamy na chwileczkę. Jak już widzimy, że słoninka nam się ładnie wytopiła, ona się jeszcze będzie wytapiała, ale już jest na czym smażyć, że tak powiem. Dodaję cebulę. Się wszystko przygotowuje bardzo szybko, naprawdę. Na drugiej maszynce tortellini już jest takie prawie, prawie, więc za chwilę je wyłączę. Podsmażam cebuleczkę z papryką. Jak to pachnie, to jest kurde petarda. Okej, jak już to nam się ładnie podsmażyło, dodajemy pieczarki. I od razu możemy dodać czosnek teraz. To się wszystko zaprzyjaźni. Jak widzicie, ja tego nie dosalam z tego względu, że słonina jest bardzo słona. Na koniec to sprawdzę, ale tu jeszcze będzie ten ser, także można by z tą słonością przesadzić, tego nie chcemy. Jeszcze teraz chwilę to podsmażamy razem. I ja idę sprawdzić, co się dzieje z tortellini. No i teraz tak, mamy już tutaj tortellini ugotowane odpowiednio. Tutaj też już jest tak, jak powinno być, wszystko podsmażone. Dodaję tutaj tortellini. Ok. Staram się to wszystko wymieszać, żeby ta tortellini dostało tych wszystkich smaków. Ok.
Teraz doleję tutaj trochę tej wody od wygotowanego tortellini. A ta woda ma jeszcze ten taki, tą skrobię, która jest po prostu z mąki, która się wytworzyła. Ona nam pozwoli tutaj zrobić właśnie ten sos świetny. Wrzucam ser. Teraz muszę to szybko robić, bo tortellini już jest na takim etapie, że ono już tutaj za długo nie może przebywać. Znaczy się <laughs> za długo przebywać. Na tak dużym ogniu, tak? Ściągam tylko ten ser, bo to drogie, wszystko wiadomo. Tanie nic nie jest. Takie czasy, wszystko coraz droższe. Ale dobrze zjeść trzeba. Zobaczcie, już się tworzy świetny sos. Okej. Ja myślę, że to już jest ten mój zamierzony super efekt. Tak jest. I to jest praktycznie koniec. Teraz zostanie nam konsumpcja, ja już wiem, że to świetnie smakuje. Ja pierniczę. To jest mega. Jeszcze tylko to wymieszam dokładniej. Może jeszcze troszeczkę wody, żeby to już tak do końca zrobić, jak miało być zrobione. Dobra, wyłączę grzanie i od razu można nakładać. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobra rzecz. Tortellini smakuje przepysznie. Ser, czosnek, ale nie czosnek czosnkowy taki, że ła. Podsmażony czosnek to jest całkiem inna bajka. Z tą słoniną. Super, nic więcej soli nie daje, można ewentualnie pieprzu jak ktoś chce. To jest wszystko, po prostu magia. I ja wam tylko na koniec powiem, posypcie to czymś fajnym, żeby to pięknie wyglądało, a jeszcze wzbogaci świetnie smak tego dania. Ja się z wami już żegnam. Trzymajcie się.
Gotujcie pysznie, ja Was pozdrawiam. Komentujcie mi tutaj. Ja Wam zawsze coś będę się starał odpisać. Jak tylko mam czas, staram się odpisywać. Więc czasami przepraszam, że nie odpiszę, ale to się bardzo rzadko zdarza. Więc do zobaczenia!